Dominiko, jest zdrowo, jest kolorowo, jesteśmy w centrum Warszawy, na Pradze, plac Konesera i trwa naprawdę bardzo wyjątkowy dzień. Opowiedz mi, skąd przyjechałaś i z czym przyjechałaś tutaj do nas?
Przyjechaliśmy z Olchowca, który jest na skraju Roztocza, czyli regionu z największą liczbą dni słonecznych w Polsce, z plantacji nad brzegami Tanwi, która jest z kolei jedną z najczystszych rzek w naszym kraju. Żyją w niej nawet słodkowodne omułki. I stamtąd przywieźliśmy pierwsze polskie borówki w tym sezonie. Zapraszam Cię do spróbowania.
Zdecydowanie tak, jedno wielki tak. Powiedz mi, jaka to jest odmiana?
To jest odmiana Duke, która jest uprawiana pod tunelem i dlatego w tym roku udało się ją już zebrać. Widzę, że może być w porządku.
Ale jest pyszne.
Sezon mamy opóźniony, jak wiesz, na wszystkie owoce, ale specjalnie do Konesera zebraliśmy pierwszy karton naszych borówek tegorocznych.
To naprawdę jest pierwszy karton?
To naprawdę jest pierwszy karton. Nikt jeszcze nie jadł, nawet moje dzieci dzisiaj zjadły tutaj po raz pierwszy.
No i smakują rewelacyjne, a świadomość, że z każdym dniem, z każdym tygodniem te owoce będą jeszcze lepiej smakować, to nie wiem, jakiego smaku finalnie będziemy mieli, ale myślę, że będzie bardziej zbliżone do złota <laughs> niż do owoców.
No myślę, że każda kolejna odmiana wchodząca w owocowanie, ja bym nie powiedziała, że ma lepszy smak, ale ma na pewno inny, więc warto próbować ich przez cały sezon. A im więcej słońca i lepsza pogoda, też te borówki tym będą dojrzalsze, to jest oczywiste.
Uprawa pod tunelem to jest chyba jeszcze początki, jeśli chodzi o borówki w Polsce, czy to już jest to na dużą skalę fenomen?
To jest na skalę niewielką. U nas też uprawy pod tunelami obejmują tam niecałe 10% naszych upraw. A robimy to dlatego, że musimy coraz lepiej chronić nasze owoce przed zmieniającym się klimatem. Uprawa jest coraz trudniejsza, ale dzięki temu, że inwestujemy na przykład właśnie w uprawę tunelową, możemy te owoce mieć już wcześniej i możemy się nimi cieszyć już od 1 lipca.
Biegnijcie, wpadnijcie tutaj, nie wiem, samolotem, spadochronem, samochodem, tramwajem, pociągiem, rowerem, na nogach. Przyjdźcie liczni, bardzo szybko skosztować pierwsze borówki w tym sezonie są wspaniałe. Plac Konesera, Warszawa, owocowe lato trwa. Nietuzinkowy produkt w nietuzinkowym miejscu. Jak oceniasz dzisiejsze wydarzenie? Czy ludzie byli ciekawi waszą produkcją, a przede wszystkim o co pytali?
Była dla nas niesamowita okazja, żeby opowiedzieć o tym, jak produkujemy, gdzie produkujemy, że są to polskie owoce pochodzące z Roztocza. Bardzo wiele osób było zainteresowanych szczegółami naszej produkcji, więc myślę, że i my jesteśmy zadowoleni, i konsumenci, z którymi mogliśmy dzisiaj przez cały dzień rozmawiać. Także super wydarzenie.
Czy myślisz, że ludzie, którzy trafili do was po raz pierwszy i próbowali takie owoce, będą wrócić, będą chciały sięgać po taki produkt i czy to, że jest właśnie polskim produktem, było dla nich wyznacznikiem jakości?
Myślę, że na pewno tak. Coraz więcej osób sobie zdaje sprawę, że warto jeść polskie owoce i warzywa, dlatego że są one produkowane blisko miejsca, gdzie są konsumowane. Nie ma potrzeby transportowania ich na duże odległości. Zostawiają mniejszy ślad węglowy i również są zdrowsze dla naszego mikrobiomu jelitowego, jeżeli są produkowane blisko tego miejsca, gdzie my żyjemy. I konsumenci już o tym wiedzą, więc szukają polskich owoców.
Ale o tym muszą się dowiedzieć też, że jest sezon. Ono trwa, ono już jest. Możemy te owoce właśnie znaleźć tutaj na placu Konesera w Pradze w Warszawie, ale producenci polski właśnie w tych momentach mogą nam dać smak, zdrowie i naprawdę cudowne tematy do rozmowy przy stole o każdej porze dnia i nocy. Zapraszamy, skosztujcie, próbujcie, dowiedzcie się.